Raz, raz. Mm.
Cześć dziewczyny, cieszę się, że jesteście tutaj, że możemy porozmawiać wspólnie o stylizacji na wianki, tak?
Witamy, witamy.
Tak, witamy, witamy. Miło Ciebie widzieć.
<laughs> Miło nam, miło nam, tak.
Y, Ostatnio widziałam na YouTubie fajny wywiad z tobą, Beata, jak ym, opowiadasz o tym, jak kiedyś y, personalizowałaś sobie swoje ubrania, kiedy nie było dostępnych jeszcze rzeczy fajnych na rynku.
No, takie były czasy, że trzeba było jakby stworzyć coś z niczego. E, A ja nie chciałam być nikim, tylko szukałam swojej osobowości, szukałam siebie e, i e, wszystko, co było dostępne na rynku, podlegało obróbce, czyli na przykład, wiesz, normalna sukienka, gdzieś tam na festiwalu w Opolu chyba w niej wystąpiłam, żółta, w ogóle mi się zachciało żółtego koloru, no oczywiście nie była <clears throat> taka normalna, bo ją powycinałam, wiesz, jakieś gwiazdki, aplikacje na, e, naszyłam i no sama wtedy to robiłam, nauczyłam się szyć i trzeba było sobie jakoś radzić.
Tak.
No w tej chwili to jest zupełnie inny świat oczywiście i, i możemy, i możemy zaprosić jakby do tworzenia nowych kreacji bardzo fajne artystki.
Tak.
Wiesz, tak jak na przykład tutaj jakaś też niezła krejzolka <laughs> po prostu.
Super jest, super jest ten
Ale wiesz,
Ręcznie
jedwab.
ale to nie może być normalne, tak?
malowana, powycinana, tak. No nie może być normalne, to musi być zawsze podkręcone, tak.
To musi być, to nie, ja nie mogę być normalna i, i, i to jest fantastyczne, że ja już o to nie walczę, bo taki wizerunek sobie stworzyłam i, i jest, jest to prostsze generalnie.
Tak.
Kiedyś to um, moi rodzice na przykład tego nie rozumieli w ogóle, wiesz, mojego stylu, tego, tego kim, kim ja chcę być i kim, kim jestem i dlaczego nie jestem taka <laughs> normalna jak wszyscy. No bo chciałam, no wiesz, to szare czasy były, to, to trzeba było się wyróżniać.
Trzeba się wyróżniać.
Wtedy też pracowałam, bo nie było stylistów, czy, czy projektantek mody, nie wiem, jakby na to nie patrzeć.
Mhm.
Wtedy po prostu posiłkowałam się również współpracując z artystami. I na przykład, żeby niektóre kiecki, wiesz, gdzieś tam na festiwalu pod koniec lat osiemdziesiątych e, miałam zwyczajną, prostą kieckę i artystka, malarka też mi pomalowała tutaj coś fajnego.
Mhm.
I kiedy wystąpiłam, a i miałam, <laughs> nie chciałam normalnej biżuterii, więc wiesz, odłamek właściwie szkła, ona przykleiła mi do, tutaj, do, na piersiach miałam. I tak występowałam, już nie pamiętam, w Finlandii chyba gdzieś, zresztą Grand Prix zdobyłam.
Mhm.
I wszyscy później pytali, wiesz, co to w ogóle, skąd ta sukienka, tak? <laughs> Że, że to było oryginalne.
Super.
Myśmy, myśmy może nie mieli z czego wtedy, ale mieliśmy pomysł, jak to Polacy.
Mhm, mhm. Dokładnie. Polak zawsze coś wykombinuje.
Tak.
Fajnie, no jednak on, mimo wszystko nasze ulice są szare i, i No tylko artyści są na tyle odważni generalnie, żeby
Wiesz co, właśnie to jest, to jest smutne, że, że mając taki dostęp do e,
w tej chwili w ogóle, tak.
medialny dostęp, prawda, do, do w tej chwili i do ubrań, i do kolorystyki. Wiemy, że praktycznie wszystko jest modne, możemy tylko jakby, e, tylko jakby siebie opakować, prawda, dopasowując do, do siebie, co mamy, co chcemy zakryć, co chcemy wyeksponować, w jakich kolorach jest nam dobrze.
Tak, ale...
Ja też, ja też się uczyłam kolorów, na przykład nigdy nie, nie, nie lubiłam fioletów.
Mhm.
I nagle wtedy ze stylistką, z którą pracowałam, zaproponowała mi szklankę, szklanka wody. Wiesz, nie, no, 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 że lepszy będzie świat i tak dalej. I ona mówi, Beata, fiolety. Ja mówię, chyba cię porąbało. Mówię, jakie fiolety? Ja nie lubię fioletów. I ona te błękity jakieś z fioletami. A wtedy miałam te włosy takie, niektóre proste, niektóre takie po-, pokręcone.
Mhm.
I, i, i wiesz, zauważyłam, że do tych włosów nagle, nie wiem, czy twarz się też później zmienia i, i nagle te kolory zauważasz, że pasują, więc to się wszystko zmienia i to
Tak.
Zmienia się, zmienia się. My się zmieniamy też i to, to, to co lubimy, tak, to więc
cudowne jest.
No, a to też jest odwaga, tak?
to...
Wewnętrzna, że...
No ale tak mimo wszystko zawsze trzeba słuchać siebie, tak.
Tak.
Moda nie jest dla wszystkich, ale na pewno trzeba się nią bawić i nie brać jej na poważnie i to też jest to, tak. My się nią bawimy i dlatego też przyszłyśmy do Ciebie, tak.
Do ciebie.
Tak, cieszę się bardzo.
Żeby stworzyć coś pięknego i innego przede wszystkim. Karinko, spotkałyśmy się tak naprawdę, żeby omówić wianki, które się zbliżają. Um, pomyślałam, że bardzo fajnym pomysłem będzie ze względu na pogodę, na Warszawę i na to, że przede wszystkim jest lato, żebyśmy zastosowały mm, stylizację jeansową.
Uwielbiam, już od razu mówię, uwielbiam.
<laughs> No tak naprawdę skóra i jeans to jest druga skóra Beaty, tak? I nie mogłabym pomyśleć o niczym innym.
Okej.
Oczywiście chciałabym, żebyśmy ją troszeczkę bardziej podkręciły w stylu Beaty. Um, wybrałyśmy coś takiego, co
No bo ona jest taka...
Okej.
będzie, co będzie imitacją sukienki, żebyśmy mogły, mogły założyć do niej długie buty, ale oczywiście musimy ją mega podkręcić.
Ale ja, ja nie chcę takich tych, tych, one nie mogą być takie proste.
Trochę za bardzo zakryta, prawda?
Nie, no coś trzeba ją poszarpać,
No, trzeba ją zmienić i podrasować, zdecydowanie.
Podoba mi się, podoba mi się, że jest długa.
poszarpać.
<laughs> Musimy zrobić e, les.
Ręka wyciągać.
<laughs>
Tak.
Ja bym wycięła rękawy na pewno i odkryła ramiona, żeby było lekko i że, że, żeby,
Super.
No bo to będzie ciepło, to jest przecież...
żeby... No ciepło przede wszystkim, tak.
Tak.
Na, pe na pewno skróciłabym te rękawy, bo Beata musi się dobrze
Ale...
Ja i tak, wiesz, ja, ja uwielbiam takie trzy czwarte, wiesz?
czuć na scenie, które cały czas poprawia je, tak.
Okej.
Ona już była na kilku koncertach, więc...
I ja już wszystko wiem, już wiem, o co chodzi, co w trawie piszczy, ale też, żeby Beata czuła się komfortowo przede wszystkim, no ale tak naprawdę ten jeans trzeba mega podrasować.
Aha. Tak, myślę, że fajnie by było, jak się coś też zaświeci, prawda?
Nie, no to to by było fajnie, bo będziemy występować wieczorem, więc dobrze by było, żeby się coś...
Na pewno, ten błysk, te, tak, zdecydowanie,
Super.
A daj jakiś tam coś tam.
zdecydowanie. Musimy, musimy zaszaleć, zdecydowanie.
Właśnie, przygotowałam, przygotowałam dla Was dodatki do wyboru.
Są złote i
Biżuteria!
Jak my to lubimy.
srebrne.
Świeci się!
<laughs> Świeci się.
Różne kształty.
No mnie się te srebrne podobają. Co ty myślisz?
No to zrobimy srebrne.
Ja bym je na tak naprawdę zmiksowała i myślę, że możemy tak zrobić, żeby było odbicie, spokojnie łączy się teraz i złoto, i srebro, um, ale tak naprawdę z przewagą, z przewagą srebra zdecydowanie, tak, ze względu na, na urodę Beaty, na włosy, tak, no wolałabym pójść, żeby w te...
No ale bardzo... Srebra, nie? Urodo, urodo.
A uroda urodą, tak, ale żeby, żeby to nie było zbyt żółte i nie było tutaj zbyt dużo żółci przy twarzy, tak, na tym błękicie myślę, że ten e, srebro będzie się dużo bardziej i
Tak, tak, tak.
A może rzeczywiście coś na plecach fajnego, jak ja się odwrócę.
lepiej komponowało. No myślę, że te plecy całe bym zrobiła na
Co?
Całe plecy, jak gorset taki mocny.
bogato.
Wow.
Fajnie, tak, żebyśmy mogli taki fajny shape e, zrobić, zrobić i każdą linię podkreślić, e, jak mój ukochany Jean-Paul Gaultier, który pięknie tnie sylwetkę i możemy, możemy wtedy, e, że tak powiem, troszeczkę oszukać, tak?
Tak. Zgadzam się. <laughs> Dokładnie.
Ale że co?
A, wydłużyć!
Że niby nie mam sylwetki?
Wydłużyć! Nie, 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 absolutnie, tylko wydłużyć.
W cięciach?
<laughs>
No proszę. Jest.
Podkreślamy tylko twoje piękne kształty i wydłużamy dzięki temu, dzięki prostym liniom.
Rozumiem. Już byś mi
Super.
<laughs> Ja tylko to chciałam powiedzieć, nic więcej.
podpadła.
Super, to fajnie, że już mamy pomysł i co? Bierzemy się do roboty w takim razie.
Myślę, że działamy zdecydowanie bez bardzo mało czasu.
Mało czasu właśnie. Podejrzewam, że nie będę spać.
Zdecydowanie. Jest to możliwe. <laughs>
A no to nie śpij i słuchaj muzyki mojej.
A!
To jest dobry pomysł, bo to cię zainspiruje.
Tak.
Mnie wiele rzeczy zainspirowało właśnie ze względu na muzykę, tak, no i osobowość Beaty.
Tak.
No, dobrze, dobrze, już, już teraz tak.
Punkty łapię. <laughs>
Łapiesz.
Może wszystko już wiesz, może wszystko już masz. Jesteś pewny, że to szczęście. Nie masz czasu na sen, nie masz czasu na seks. Wciąż od życia chcąc więcej. Zachłanna jest ta gwiazda, dla której gubisz radość chwil.
O, wow.
Jak ci się podoba?
O, wow.
No jest.
Się podoba? Powiem ci, nadzier...
Jest zacnie, moja droga. Super, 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 super.
nadziergałaś się. Nie, fajnie.
Jednak użyłaś tylko samych srebrnych.
Tak.
Bardzo się cieszę.
Tak.
Super, super, bardzo fajnie.
Mówiłam? A nie mówiłam.
Super, no miałaś rację, no miałaś rację, miałaś rację. No co zrobić?
Są dziurki.
Pokaż z przodu.
Będziemy.
Super, ojej. Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo. Nie no, jest naprawdę super, super, super.
No i moje mega agrafy.
Fajnie. Agrafki, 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 agrafki. I do...
Artystka musi mieć wszystko na agrafy.
Tak, ale do tego chyba też tą, tą sukienkę, sukienkę t-shirt zrobiłaś chyba, tak?
A, to jest właśnie niespodzianka dla
Czarny.
O.
Beaty.
Bo, bo, to, bo to też jest fajne. Super. Super, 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 bo akurat do tych długich butów będzie fajnie, fajnie cięło długość.
Tak, tak.
Super, bardzo się cieszę.
Jezu! Nie, po prostu.
Nie będziemy się teraz przebierać.
Buty ozdobiliśmy tutaj jeszcze ćwiekami, tak? Żeby nawiązać do kurteczki.
Super, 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 super.
To nie będzie mi spadało, Karinka?
I do tego chyba to jest
Nie.
Bo ja w miejscu nie stoję na scenie.
na, na dłoń, tak? To jest na dłoń.
Tak, i do tego bransoletki.
Super, że jak Beata śpiewa, to od razu widzimy, widzimy i mamy, mamy fajnie. Zobacz, to też, też mamy do tego tak.
Tylko ja mam łapkę większą.
Akurat na, no to masz cieniutką łapeczkę, no.
To jeszcze dostosujemy.
Będzie, będzie trzeba zmniejszyć, tak jak najbardziej.
Tak, ja przyjdę, ubiorę wszystko.
Wielkiego chłopa.
<laughs> Tak, dokładnie.
Będziemy wszystko dopinać na miejscu. Super, rewelacja. Naprawdę jestem bardzo zadowolona, ale wiedziałam, że nie będzie inaczej.
O, to fajnie tutaj, bo będę trzymała mikrofon.
Fajnie, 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 wiesz, bo zdecydowałam się na to, bo Circus, twoja pierwsza kurtka, którą
O Jezu.
Tak.
zrobiliśmy dla Beaty, sztos. Beata była mega zachwycona, publiczność, wszyscy się pytali, reakcja była bardzo fajna też,
Tak.
No nie, no mega wszyscy się pytali, gdzie?
jeżeli chodzi o, o ten pierwszy.
A może do Paryża leciałam swoim prywatnym samolotem po tę kurtkę?
Tak, tak.
<laughs>
Nie, bo ja współpracuję z polskimi projektantami.
<laughs> Nie no, bardzo, bardzo się cieszę, naprawdę, rewelacja. A co najważniejsze, Beata jest zadowolona.
Fajnie.
A więc teraz tylko czekać efektu.
Błyszczy się, jest jeans, jest lekko, prawda?
Tak.
Czy coś pod spodem, pod tą minióweczką?
Może kabaretki, tak?
Znaczy no kabaretki tak, myślę, że tak, tym bardziej, że to teraz w trendach jest.
A nie będzie za dużo dziewczynom?
Nie, absolutnie nie. Do jeansu, ja myślę, że to podkręci.
Ale takie, takie, takie z, z szerszą dziurką.
Te duże, te większe, tak, jak najbardziej, zdecydowanie.
Z dużymi dziurkami, dobra.
Z dużymi dziurkami, tak, jak najbardziej, <laughs> zdecydowanie.
To już Klaudia zapewni na pewno.
Ja zapewne tak, jak najbardziej pomyślę o wszystkim. To więc no cóż, no, dziękujemy.
Nie no, fajnie, dzięki.
Genialnie, genialnie.
A w ogóle ty jak wyglądasz?
Ja dziękuję, tak.
Wow.
<laughs> Skórę widzę, że dziewczyny lubią.
Tak.
Projektantka z klasą.
A, <laughs> dzięki bardzo,
Dziękuję.
Dzięki bardzo.
dziękujemy bardzo.
I razem!
Do zobaczenia na miejscu.
Do zobaczenia na koncercie.
Tak.
Co mi Panie dasz w ten niepewny czas? O jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić żal. Co mi Panie dasz w ten niepewny czas? O jakie słowa ukołyszą moją duszę, moją przyszłość na tę resztę lat? Kilka starych szmat bym na tyłku siadł. I czy warto, czy nie warto, mocną wódę leję w gardło, by ukoić żal.
Bye.